Niestety nowy rok zaczynam od wizyty w szpitalu, ale przy okazji pokażę Wam, jak wygląda cała procedura korzystania z ubezpieczenia podróżnego. Więc przez parę dni męczyła mnie choroba, gorączka, zmęczenie, bóle głowy, mięśni, żołądka, aż w końcu dzisiaj w nocy było naprawdę źle, jeżeli chodzi o kaszel i takie trochę duszności. Nie jest to ta popularna choroba przez ostatnie 2-3 lata. Jest to coś może innego, więc wypadałoby to sprawdzić. W nocy zadzwoniłam do swojego ubezpieczyciela i została mi umówiona wizyta w klinice na Patong, gdzie no ja wiem, że tam jest tylko jeden lekarz, że tam w razie czego jak trzeba zrobić prześwietlenie płuc, to na pewno tego nie mają i tak by mnie wysłali do szpitala, więc jeszcze raz grzecznie poprosiłam, żeby to zmienili. Czy polecam jakieś ubezpieczenie konkretnie? Tego się dowiecie może na końcu, wypowiem się na ten temat, jeżeli pójdzie mi teraz dosyć łatwo podczas tej wizyty. Pamiętajcie, żeby nie wyjeżdżać bez ubezpieczenia, bo koszt takiej miesięcznej polisy zwróci się przy nawet tej wizycie tutaj w Tajlandii. Nie wiem, do jakiego lekarza mnie wyślą, tak? Czy do specjalisty, czy zwykłego, ale zobaczcie, ile to będzie kosztowało. Jak zaparkujecie gdzieś daleko, to Was przewiozą nawet takim meleksem szpitalnym, ponieważ jestem w Bangkok Hospital Phuket, ale w Phuket Town. To jest sieciówka szpitali w całej Tajlandii, ale takiej klasy premium. Jak macie dobre ubezpieczenie, to Was wyślą właśnie tutaj. Są jeszcze publiczne szpitale w Tajlandii, ale tam nie zdarzyło mi się trafić, chociaż osobiście byłam tam, żeby zapytać o cenę zabiegu, którego mi nie chciała zrefundować właśnie polisa kiedyś. To tam powiedzieli mi jeszcze drożej za to. Może powiem o tym później. O, widzicie, ktoś przyjeżdża, można się zabrać elegancko. Ja idę do środka, nie można kręcić, ale tak się postaram Wam pokazać też w środku. To jest wejście. Tutaj kiedyś była taka stacja COVID. <laughs> Był screening, widzę, że to zdjęli. Trzeba się tutaj udać do recepcji. Rejestracja trwa bardzo szybko. Sprawdzają paszport plus polisę. 5 minut potem zostałam przyjęta przez pielęgniarkę. Zapytała moje symptomy, zmierzyła ciśnienie, sprawdziła wagę. I pamiętajcie, słuchajcie, o jakimś ciepłym ubranku, bo tutaj tak klima daje, że mogą się symptomy pogorszyć. No, to tyle. Czekam na lekarza. Tu jeszcze zostały świąteczne ozdoby. Można sobie zrobić zdjęcie na fotelu, super.
I po wizycie idę teraz zapłacić albo zobaczymy, czy będę musiała, czy nie. Na lekarza też nie czekałam długo, jakieś 5-10 minut. I po szybciutkiej wizycie pan mnie osłuchał, spytał jeszcze raz o objawy. Stwierdził, że to zapalenie oskrzeli, czyli standard u mnie w Tajlandii. Chyba mam co roku. Co prawda kiedyś to było bardziej ostre. Męczyło mnie w miesiąc. Dawali mi 3 antybiotyki. Później to było zapalenie zatok i wszystkiego. Więc mam nadzieję, że się to nie pogorszy. Chociaż oczywiście dostałam przepisane antybiotyki. Oni tutaj na wszystko to dają. I teraz czekam na swój numerek, który dostałam do kasy, ponieważ szpital się kontaktuje z ubezpieczycielem. Jakaś tam powinna być gwarancja płatności za wizytę, ale zazwyczaj płacę sama, a później czekam na zwrot. Dla przykładu powiem Wam, że na przykład wizyta przy ostrym zapaleniu pęcherza, gdzie widziałam doktora, zrobiono mi USG, wyniosła 10 tysięcy batów, czyli 1300 złotych. Tak samo jak robili mi prześwietlenie klatki, też było ponad 10 tysięcy batów, chyba z 12. Więc widzicie, no, koszty są naprawdę duże w porównaniu do tego, co byście zapłacili w Polsce. Chociaż dokładnie się nie orientuję, no ale gdzie za prześwietlenie czy za USG, no nie płaci się 1300, 1700 złotych, tak? I co z tego, że te wizyty u lekarza trwają bardzo szybko i czas oczekiwania, jak teraz, no dużym minusem jest właśnie ta kasa. Jak za 10 minut się nie pojawi mój numerek, to sama spytam i po prostu zapłacę, bo może oni czekają na to potwierdzenie, co kiedyś trwało z 3 godziny. A w końcu się też zdenerwowałam i płaciłam sama. Po godzinie pan, który się zajmuje ubezpieczeniami, podszedł do mnie i powiedział, że moja polisa przesłała gwarancję tylko na 1000 batów, czyli 130 złotych, a resztę muszę zapłacić sama albo jeszcze czekać dłużej na nich. No słuchajcie, no, która polisa wysyła tak małą kwotę jako gwarancję płatności? No to wiadomo, że będzie kosztować więcej raczej, tak? A co jakby to kosztowało 2-3 tysiące? Tak samo ja muszę zapłacić i teraz czekać mniej więcej 2 tygodnie, aż oddadzą mi to, jakby blokadę. Jak oni zapłacą do szpitala, to szpital mi odda. Mam nadzieję, że tak będzie. Więc widzicie, no, często mnie pytacie, jakie ubezpieczenie podróżne polecam. I szczerze, nie powiem Wam konkretnej firmy, bo zawsze mam jakieś ale do tego, jak to wszystko działa.
Oni mają tyle tych wszystkich malutkich punktów, czego to nie obejmuje. Pamiętam, jak ja miałam problemy jakieś ze sprawami kobiecymi, to pierwsze dwie wizyty oczywiście tak, oni pokryli, bo miałam bóle i wszystko, ale już na trzecią, gdzie wymagane było badanie, powiedzieli, że tego nie pokryją, bo to mogło być coś, co nabyłam wcześniej, czego oczywiście nie wiedziałam, tak? To było następstwem tego bólu, który się tam później wydarzył. I przez to ja też płaciłam więcej w szpitalu, bo jak się mówi na początku, że się idzie z ubezpieczenia, to szpital inaczej to traktuje, wiecie? Później jak już przyszłam na kontrolę, powiedziałam, że nie, nie, płacę sama, ta kwota była niższa. Tutaj jest bardzo dużo kruczków, na które trzeba uważać. No mało ubezpieczeń takich podróżnych obejmuje choroby jakieś przewlekłe, więc uważajcie też, jak dzwonicie na infolinię, bo oczywiście trzeba najpierw zadzwonić, się umówić, tak? Jeżeli powiecie, o, coś mnie tam boli od, nie wiem, od miesiąca, dwóch mam jakieś problemy, no to oni was nie umówią na taką wizytę, bo to są jakby nagłe przypadki i też mi powiedzieli na infolinii, że w razie czego to oni pomagają wrócić do kraju i coś tam, no ale jakby jak mam wracać do kraju, tak? Jakby, nie wiem, wiecie co, ja przez długi czas myślałam teraz nad ubezpieczeniem na miejscu, nawet kontaktowałam się z Bangkok Hospital, ale oni nie mają bezpośredniego ubezpieczenia, czyli i tak to trzeba robić przez pośredników, więc kupię jakieś takie, powiedzmy, ubezpieczenie zdrowotne w Tajlandii. Miałam już takie przez ostatnie 2 miesiące, no ale nic się nie działo i nagle kupiłam polskie, no i musiałam korzystać. Więc widzicie, opłaca się mieć. Jeżeli mi zwrócą kwotę, to napiszę wam w komentarzach za 2 tygodnie i potwierdzę. No ale cóż, Tajlandia słynie w ogóle z medycyny turystycznej. Tutaj wszyscy się przyjeżdżają leczyć, czy robić zęby, czy jakieś poważne operacje, bo w stosunku do zachodnich krajów są ceny dosyć dobre, nawet w tym drogim, drogim szpitalu. W stosunku do Polski nie. Może być drożej. Charakterystyczne w Tajlandii jest to, że od razu dostajecie całą wyprawkę z lekami w torebce, gdzie jest też opisane, ile się tego bierze, jak często. No dla mnie tylko 4 leki, w tym jeden antybiotyk. Jak się nie poprawi, to mam się zgłosić za 5 dni. To nie było tak, że ja mogłam sobie zrezygnować z tych leków. Po prostu dostałam wyprawkę, zapłaciłam i tak to funkcjonuje. Nie wykupuje się po wizycie, dopiero w aptece. A jeżeli czegoś Wam zabraknie, to tutaj nie obowiązują recepty, więc naprawdę dostaniecie tutaj prawie wszystko bez recepty normalnie w aptece.
A ja jestem w knajpce Dog Hua Vegetarian, która mi się kojarzy w ogóle ze szpitalem, bo odkryłam ją właśnie, jak sobie pierwszy raz przyjechałam i czekałam na to potwierdzenie wpłat. Stwierdziłam, że a, dobra, zobaczę, co jest w okolicy. I tu jest taka typowo tajska kuchnia w wydaniu wegetariańskim, chociaż tak z 90% dań jest wegańskich i właśnie idą do mnie, zobaczcie. To jest grillowany tempeh z sałatką, a do tego zamówiłam jeszcze dodatkową porcję białka sojowego, trochę inaczej przyrządzoną. Czy mam przypominać świnkę podobno? A to jest herbata Butterfly i ile za to zapłaciłam, to powiem Wam za chwilę, bo muszę zjeść. Smacznego. 230 batów to kosztowało, czyli jakieś 3 dyszki. Morał z dzisiejszego dnia jest taki i z początku tego roku, żeby nie być zależnym od ubezpieczenia, to trzeba sobie postawić cele, żeby więcej zarabiać i nie być, nie wiem, w stresie, że jak czegoś nie oddadzą, jak coś się stanie, no to trzeba za to płacić, tak? No, trzeba pocisnąć do przodu i jakoś sobie ułożyć to życie, że tak powiem. Ja na razie muszę odpoczywać jeszcze przez kolejne dni, ale później na pewno się za to wezmę. Dzięki, że byliście ze mną i jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku, przede wszystkim zdrówka. Cześć!
You're looking for someone I can't find it. Maybe we're meant to be a lost cause.